Dzień dobry panu, witam pana serdecznie na portalu Bolec Info. Pan był opiekunem praktyk uczniów Zespołu Szkół Mechanicznych w Niemczech, w Lipsku. Proszę powiedzieć coś na temat tych praktyk.
Nazywam się Ryszard Świeżewski. Byłem opiekunem uczniów na praktyce w, w Lipsku. Praktyka odbywała się w ramach programu Leonardo da Vinci. Wyjechaliśmy dwudziestego czwartego kwietnia do dwudziestego drugiego maja. Chłopcy w ramach tej praktyki odbywali zajęcia praktyczne w jedenastu zakładach pracy na terenie miasta Lipska. W głównej mierze były to zakłady y, samochodowe, salony samochodowe, zakłady związane z, samocho-, z, samochod-, z samochodami. Y, oprócz tego jeszcze chłopcy klasy mechatronicznej odbywali zajęcia w zakładach elektrycznych związanych z elektry-, z elektroniką.
Jak przebiegała ta praktyka?
Praktyka ogólnie można powiedzieć prze-, przebiegała bardzo spokojnie, bardzo fajnie. Pracodawcy byli zadowoleni z uczniów, którzy wykonywali u nich pracę. Nie było żadnych skarg w ciągu, w ciągu całego miesiąca. Wręcz przeciwnie, byli chwaleni za rzetelność, solidność, punktualność. Naprawdę i w, i, i w zakładach pracy, i w miejscu zamieszkania, czyli w hotelu, w którym żeśmy mieszkali.
Poza zwykłą praktyką również uczyli się języka niemieckiego.
Uczymy, uczymy jeszcze w, w ramach tego było szkolenie takie w Europa House języka, języko, języka niemieckiego. Były, zwiedzaliśmy muzea, zwiedzaliśmy Lipsk, także oprócz tego były takie szkolenie kulturalno-językowo-oświatowe.
I wszyscy zadowoleni wróciliście.
No ja uważam, że praktyka była udana i żeśmy wrócili zadowoleni, a to, czy chłopcy byli zadowoleni, to może sami się wypowiedzą.
Dziękuję bardzo.
Proszę.